Dialog dwóch pokoleń, które łączy nie tylko więź rodzinna, ale i wspólna wrażliwość na świat oraz chęć podejmowania tematów bliskich każdemu z nas. Artystki przyglądają się życiu wczoraj, dziś i jutro. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość splatają się w ich pracach, tworząc przestrzeń do refleksji nad tym, skąd pochodzimy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Korzenie to opowieść o pokoleniach, o dziedzictwie, o tym, co O tym, co nas kształtuje i co sami przekazujemy dalej. Zawarte w niej wątki psychologiczne przypominają o nieuchronności zmian oraz sile, jaką daje ich akceptacja i świadome wprowadzenie do własnego życia. Zapraszamy do oglądania naszych prac. Oddaję e, mikrofon przepięknej Anetce ze Spokoju Art.
Proszę Państwa, to moja wspaniała teściowa. Brawa dla niej! Ja nazywam się Aneta Czajkowska, jestem bardzo dumna, że mogę być częścią rodziny e, Gorączków już od tego roku. E, I tworzymy projekt spokoju kropka art. Mój mąż, który obserwował kobiety, najbliższe kobiety w swoim życiu, zauważył, że wewnętrzny spokój często gdzieś gubi nam się po drodze, że bardzo często mamy problem z zarządzaniem swoimi emocjami, że jest nam trudno na tej ścieżce, nie tylko kobiety, ale również mężczyźni. I tą inspiracją poczuł, że chciałby pomagać kobietom, ale również mężczyznom odnaleźć swój wewnętrzny spokój poprzez właśnie sztukę. Pamiętam, jak często podróżowaliśmy i byłam fanem oczywiście, chodźmy surfować, chodźmy na trekking, coś aktywnie, tam odnajdę swój spokój. A on zawsze mówił, chodźmy do muzeum, chodźmy do galerii sztuki. I dopiero w trakcie e, takich e, podróży zrozumiałam, jak to naprawdę mnie uspokaja. Projekt tworzymy wspólnie e, z panią Renatą Gorączko, Gabrielą Gorączko, Marcinem Gorączko, Gosią, Oliwią i wspaniałymi ludźmi, którzy tworzą ten projekt. Możecie zobaczyć prace powieszone tam z tyłu. Jest to sztuka Gabrieli oraz Renaty. I mamy również poboczny projekt, który e, zajmuje się wsparciem dzieciaków. Nasza fundacja, którą założyliśmy w tamtym roku, ma na celu pomóc dzieciom już na wczesnym etapie zrozumieć, czym są emocje. Nie wiem jak wy, ale ja często myślałam, że są złe, dobre emocje. Tak naprawdę zrozumiałam je w wieku trzydziestki, nawet czasem dalej mam z tym problem. I chcieliśmy trochę zacząć wcześniej, łącząc sztukę, tworzenie linorytów e, i omawianie, czym są emocje już na wczesnym etapie. I zrobiliśmy kilka warsztatów z dzieciakami w sanockim e, skansenie. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Jeżeli byście też chcieli wziąć udział w takich warsztatach, macie pomysł, to, to chętnie Z wami będziemy współpracować. Dlaczego też ten projekt stworzyliśmy? Bo mój mąż dostał kiedyś pytanie na sesji psychologicznej, co pan czuje? Oczywiście odpowiedział, a pani psycholog powiedziała, pan mówi, co pan wie, a nie co pan czuje. I wtedy zrozumiał, że rzeczywiście warto by było dzieciakom już na wczesnym etapie pomóc zrozumieć te emocje. Już myślę, za dużo gadam, ale bardzo się cieszę, że tak wspaniałe osoby, artyści, którzy ciężko pracują i tworzą rzeczy unikatowe, tak jak dzisiaj Marcin na pierwszym TEDxie powiedział, jeżeli chcielibyście mieć taką rzecz, która jest jedyna w swoim rodzaju, stworzona przez córkę i panią Renatę również, tworząc przez taki stary linoryt, takie, taką starą maszynę, która przepięknie tworzy linoryty, jest jedyna w swoim rodzaju. Jeżeli chcecie mieć taką rzecz w swoim domu, chcielibyście usiąść na fotelu, popatrzeć na nią, wziąć ten wdech i wydech, te sześćdziesiąt sekund spędzić, aby pomyśleć, czy mam ten wewnętrzny spokój dzisiaj, czy niekoniecznie, to zachęcamy Was na samym przodzie, czeka na Was niespodzianka. Możecie przeczytać o, o wystawie, zeskanować kod Q R e, i macie mały kod e, od nas e, na hasło TEDx. Więc bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Brawa za organizację, brawa dla wszystkich występujących, brawa dla całej ekipy, wolontariuszy i, i projektu. Dzięki, że daliście nam tą szansę i wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.